Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Serdecznie witam w Pałacu Prezydenckim na konsultacjach pana prezydenta Andrzeja Dudy ze stroną społeczną Rady Dialogu Społecznego. Przedmiotem dzisiejszych konsultacji są zapisy ustawy, która oczekuje w tej chwili na decyzję pana prezydenta, ustawy z dnia czwartego kwietnia bieżącego roku o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych oraz niektórych innych ustaw, tak zwanej ustawy, o, o której mówi się w przestrzeni publicznej jako ustawie obniżającej składkę zdrowotną. Witam serdecznie gospodarza Pałacu Prezydenckiego, pana prezydenta Andrzeja Dudę z ministrami i doradcami prezydenta. Witam pana Piotra Dudę, przewodniczącego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność, pełniącego również funkcję przewodniczącego Rady Dialogu Społecznego. Witam przedstawicieli organizacji pracowników reprezentowanych w Radzie Dialogu Społecznego przez trzy organizacje związkowe: N S Z Z Solidarność, Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych oraz Forum Związków Zawodowych wraz z ekspertami. Miło mi powitać także przedstawicieli organizacji pracodawców reprezentowanych w R D S-ie, Pracodawców Rzeczypospolitej Polskiej, Konfederacji Lewiatan, Związku Rzemiosła Polskiego, Związku Pracodawców Business Center Club, Związku Przedsiębiorców i Pracodawców, Federacji Przedsiębiorców Polskich, Polskiego Towarzystwa Gospodarczego wraz z ekspertami. Witam również przedstawicieli Rady do Spraw Ochrony Zdrowia i Rady do Spraw Społecznych Narodowej Rady Rozwoju działających przy Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, które również przedstawiły stanowisko do przedmiotowej ustawy. Szanowny Panie Prezydencie, uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję, pani minister. Wielce szanowny panie przewodniczący, podwójnie panie przewodniczący, bo w tej chwili przewodniczący Rady Dialogu Społecznego, ale także przewodniczący Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność, szanowny panie i panowie ministrowie, szanowne panie i panowie przewodniczący związków i organizacji, szanowni państwo prezesi, wielce szanowne panie i panowie profesorowie, wszyscy dostojni przybyli goście, wszyscy wielce szanowni państwo, członkowie Rady Dialogu Społecznego. Bardzo dziękuję za przybycie dzisiaj do Pałacu Prezydenckiego. Przepraszam za to obsunięcie, za to lekkie spóźnienie w rozpoczęciu Rady, ale po, tutaj po, po długim weekendzie, po tych dniach, które były wolne, mieliśmy pewne spiętrzenie czasowe, także proszę wybaczyć. Dziękuję, że zechcieli państwo zaczekać, ale przede wszystkim dziękuję, że zechcieli państwo przybyć na moje zaproszenie przed podjęciem przeze mnie ostatecznej decyzji w sprawie dalszych losów ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych oraz niektórych innych ustaw, czyli krótko mówiąc, tak żeby każdy z naszych przede wszystkim tutaj widzów i słuchaczy, którzy za pośrednictwem mediów obserwują nasze obrady, ustawy, krótko mówiąc, o składce zdrowotnej, o której tyle w ciągu ostatnich miesięcy mówiło się w mediach. Dlaczego, proszę Państwa, poprosiłem Radę Dialogu Społecznego o konsultacje w tej sprawie? Dlatego, że reprezentowane są w, w Radzie różne podmioty, zarówno z tej strony społecznej, czyli partnerów społecznych, czyli przede wszystkim związków zawodowych, jak mówimy, ale także i organizacja, więc nie tylko organizacje pracowników, ale także i organizacje przedsiębiorców, organizacje pracodawców, więc jest to dla mnie grono, które w tej akurat kwestii dotyczącej składki zdrowotnej, a więc z jednej strony tego wszystkiego, co musi wpływać do budżetu Narodowego Funduszu Zdrowia, żebyśmy no, mogli mieć ochronę zdrowia publiczną, ochronę zdrowia realizowaną na należytym poziomie, ale z drugiej strony, co dotyczy tego, co wszyscy musimy czy powinniśmy wpłacać na tą ochronę zdrowia, to dotyczy zarówno w oczywisty sposób i interesuje organizacje pracowników, jak również i, co też oczywiste, organizacje pracodawców. Ale co jest, proszę Państwa, również dla mnie istotne? No, niestety istotne jest to, że jak wiem, ta ustawa nie została skonsultowana z Radą Dialogu Społecznego, co uważam za no, sytuację nie do przyjęcia, za sytuację bardzo złą i w związku z powyższym jako ten, który od samego w zasadzie początku sprawowania swojej prezydenckiej misji zarazem sprawuje taką swoistą opiekę, patronat nad Radą Dialogu Społecznego, chciałem usłyszeć Państwa zdanie in gremio, to właśnie, to znaczy właśnie prosząc o spotkanie Rady Dialogu Społecznego po to, żebyśmy o tej kwestii porozmawiali przed podjęciem ze mną decyzji co do dalszego, co do dalszego losu ustawy. Jest to tym bardziej ważne, że sytuacja jest rzeczywiście bardzo specyficzna. To znaczy z jednej strony przybyły, przyszły do mnie analizy przedstawione przez, przez, przez stronę związkową, przez związki zawodowe, które, no, krótko mówiąc, domagają się ode mnie zablokowania tej ustawy, podnosząc cały szereg argumentów. Co jest ważne, zarówno Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych zwróciło się do mnie w tej sprawie, jak również i N S Z Z Solidarność zwróciło się do mnie w tej sprawie praktycznie z jednobrzmiącym apelem. W związku z powyższym no, te dwie organizacje, pomiędzy którymi no, wiemy, że nieraz są różnice w postrzeganiu różnych propozycji, które są zgłaszane przez, przez rządzących, propozycji ustawowych, no, tym razem w tej kwestii akurat mają, powiedzmy, w miarę rzeczywiście jednolite stanowisko.
Przynajmniej część podmiotów związanych z, z rynkiem przedsiębiorców i, i, i tym samym pracodawców no, ma zdanie odmienne, stąd pojawiły się też i apele o to, żeby z kolei podpisać ustawę niezwłocznie. W związku z powyższym jakby są tutaj dwa punkty widzenia i stąd też chciałem bezpośrednio wysłuchać tego Państwa głosu i w jakimś sensie dyskusji na ten temat na tyle, na ile to będzie możliwe, zanim też i tą ostateczną decyzję w sprawie dalszych losów ustawy podejmę. Jeszcze raz Państwu dziękuję za tą gotowość do, do współpracy ze mną w tym zakresie i nie ma co ukrywać także do pomocy mi w tym zakresie. Jestem za to wdzięczny, bo ta konsultacja jest dla mnie naprawdę ważna. Także dziękuję Państwu za przyjęcie zaproszenia i za, za przybycie, za, za gotowość tutaj przedstawienia swoich punktów widzenia i stanowisk. I otwieram w takim razie od tej strony prezydenckiej dzisiejsze posiedzenie w Pałacu Prezydenckim z gotowością do wysłuchania wszystkich Państwa głosów i uwag. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Prezydencie, dziękuję uprzejmie za wypowiedź, a teraz proszę o zabranie głosu pana Piotra Dudę, przewodniczącego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność oraz przewodniczącego Rady Dialogu Społecznego, który także poprowadzi dalszą część spotkania. Panie Przewodniczący, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Wielce szanowny panie prezydencie, panie i panowie ministrowie, drodzy członkowie Prezydium Rady Dialogu Społecznego, drodzy eksperci, wszyscy znamienici goście obecni tu w Pałacu Prezydenckim na zaproszenie pana prezydenta w sprawie konsultacji tak zwanej nowelizacji ustawy o składce zdrowotnej. Szanowny panie prezydencie, ja przede wszystkim w swoim imieniu, ale także członków Rady Dialogu Społecznego, Prezydium Rady Dialogu Społecznego bardzo dziękuję, że w ostatnich pięciu miesiącach możemy się spotkać po raz trzeci w Pałacu Prezydenckim. Spotkaliśmy się dwunastego grudnia, dyskutowaliśmy także i opiniowaliśmy na prośbę pana prezydenta nowelizację ustawy, właściwie liberalizację ustawy o tak zwanym handlu w niedzielę, a dotyczyła tak zwanej Wigilii. Wówczas też nie dostaliśmy szans ze strony rządowej na skonsultowanie fundamentalnej nowelizacji, która dotyczy związków zawodowych, związków pracodawców. dwudziestego siódmego lutego spotkaliśmy się na posiedzeniu Rady Dialogu Społecznego. Bardzo ważne tematy zostały poruszone i myślałem, że te spotkanie Rady Dialogu Społecznego będzie ostatnim, bo wówczas dziękowaliśmy panu prezydentowi za te dziesięć lat współpracy, za to, że pan prezydent zawsze był do dyspozycji, że nie tylko słowem, ale czynem był patronem dialogu społecznego w naszym kraju. Nie sądziliśmy i nie sądziłem ja osobiście, że kolejna fundamentalna sprawa, jaką jest składka zdrowotna, nie zostanie skonsultowana z Radą Dialogu Społecznego. A jest jeszcze trzeci aspekt sprawy, jak państwo słyszycie, Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej podjęło próbę, właściwie pilotażu programu, który ma doprowadzić do tego, że będziemy pracować krócej, czterodniowy tydzień pracy, bez konsultacji z Radą Dialogu Społecznego. Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy takiej, takiego dialogu chcemy, czy tak ma wyglądać Rada Dialogu Społecznego w jej dziesięciolecie powstania. Jeżeli w dalszym ciągu tak ta Rada będzie funkcjonować, to faktycznie te fundamentalne sprawy, które powinny być z nami skonsultowane, a nie będą, to prawdopodobnie to będzie ostatni rok funkcjonowania Rady Dialogu Społecznego. Ja przypomnę, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące trzynastego roku Solidarność, O P Z Z i Forum Związków Zawodowych wychodzą z Komisji Trójstronnej. Wiecie, jaki państwo był powód, panie prezydencie? Pan premier przyszedł i nie chciał konsultować, tylko nas poinformował, że zmienia się kodeks pracy dotyczący tak zwanego okresu rozliczeniowego czasu pracy. Nie konsultować, tylko nas poinformować. Obecny rząd nawet nas nie informuje, tylko dowiadujemy się z mediów. To jest sytuacja niedopuszczalna, dlatego bardzo dziękuję, panie prezydencie, że mamy te swoje miejsce tutaj na ziemi, że możemy na pana zawsze liczyć i w tak bardzo ważnych sprawach przedstawić swoją opinię. A my wspólnie jako Prezydium Rady Dialogu Społecznego musimy się zastanowić, w jaki sposób ten dialog ma funkcjonować. Tu, w tym pałacu, na Prezydium Rady Dialogu Społecznego poprosiliśmy panią minister Dziemianowicz-Bąk, aby zaprosiła na posiedzenie Rady Dialogu Społecznego pana premiera Donalda Tuska. I co? Mina, mija ponad dwa miesiące, cisza. Ale pan premier prowadzi dialog społeczny na giełdzie papierów wartościowych, powołując pana Brzoskę, może nie powołując, ale prosząc pana Brzoskę o tak zwaną szybką ścieżkę dotyczącą deregulacji. To, co powinno się odbyć na Radzie Dialogu Społecznego. My, podchodząc do tego w sposób odpowiedzialny, zaprosiliśmy pana Brzoskę, abyśmy porozmawiali o bardzo ważnych dla nas tematach. Ale z drugiej strony otrzymuję pismo z K P R M-u od pana ministra Berka o to, aby skrócić czas konsultacji w sprawie tak zwanej deregulacji. Ja przynajmniej jako szef Solidarności nie widzę żadnych podstaw, aby skracać terminy te trzydziestodniowe albo nawet ten termin nadzwyczajny dwudziestodniowy i konsultować w trybie nadzwyczajnym deregulację, bo nie, nie, nie nastąpiły i według mnie nie następują żadne szczególne warunki, żebyśmy nie podeszli do tego w sposób odpowiedzialny, żeby Rada nie miała trzydziestodniowego terminu na konsultowanie tak bardzo ważnych spraw, o których na ten moment jeszcze nie wiemy.
A co do projektu, właściwie projektu już ustawy przyjętej przez Sejm i Senat, która leży na biurku do, u pana prezydenta do podpisu, Solidarność za chwilę się wypowiem, ale ja powiem krótko. Szanowny panie prezydencie, czas wykorzystywania pracowników na etatach się skończył. Pamiętam lata dwa dwanaście dwa trzynaście, gdzie rząd pana premiera Donalda Tuska promował tak zwane umowy śmieciowe, czyli wypychanie na, na jednoosobowe działalności gospodarcze pracowników tylko dlatego, że tam było taniej. Jeżeli ktoś chce płacić niższą składkę, to musi się liczyć z tym, że, że będzie miał gorsze świadczenie. Jaka składka, takie świadczenie. Jeżeli dzisiaj niektórzy chcą płacić składkę mniejszą, a pracownicy na etacie mają płacić dziewięć procent od swojego wynagrodzenia brutto, to do tej osoby, która była, będzie miała niższą składkę, zadzwoni telefon od, od lekarza pana marszałka Hołowni i się zapyta, jak się pan czuje. I to jest poziom tego świadczenia. Bo trzeba z tym naprawdę skończyć. Pracownicy na etacie nie będą utrzymywać całego systemu zabezpieczenia społecznego i także zdrowotnego. Nikt w przestrzeni publicznej nie mówi o tym, że ta ustawa jest niesprawiedliwie społeczna, bo składkę w pełnej wysokości dziewięć procent od swojego świadczenia muszą płacić także emeryci. Ale niektórzy mogą płacić składkę ryczałtową dziewięć procent od siedemdziesięciu pięciu procent od minimalnego wynagrodzenia. Ale pracownik na etacie musi płacić pełną składkę dziewięć procent od minimalnego wynagrodzenia. Czy to jest sprawiedliwe? To nie jest podatek, to jest składka. Jeszcze raz mówię. Jaka składka, takie świadczenie. Już przeżywaliśmy te czasy, gdzie jedna była hala produkcyjna, na której było sto tokarek i każdy prowadził jednoosobową działalność gospodarczą. Czyli wypychanie ludzi na tak zwane umowy śmieciowe, bo jest taniej. Pracownicy na etacie nie mają wyjścia, bo składka jest obowiązkowa. I w tej chwili mówię nie jako przewodniczący Komisji Krajowej, nie jako szef Rady Dialogu Społecznego, jako pracodawca, który zatrudnia stu pracowników, a pośrednio odpowiada za prawie czterystu pracowników. Też byśmy chcieli mieć mniejszą składkę, ale kto będzie utrzymywał wówczas cały system zabezpieczenia społecznego i zdrowotnego? Dlatego zastanówmy się nad tym, że dzisiaj danej organizacji jest lepiej, bo wypchnie pracownika na jednoosobową działalność gospodarczą, zero odpowiedzialności pod względem B H P i tak dalej, prowadzi sobie ktoś działalność gospodarczą, składkę płaci mniejszą. Dosyć z tym, wakacje zusowskie, ryczałt składkowy, składka mniejsza, a pracownicy na etacie, te dwanaście milionów pracujących będzie utrzymywał cały system zabezpieczenia społecznego. To tak ode mnie z racji tego, że walczyliśmy o to, aby nie było tak zwanych przestrzeni zatrudnienia umów śmieciowych. Jeżeli ktoś faktycznie chce prowadzić jednoosobową działalność gospodarczą i ona mu nie wychodzi, przepraszam bardzo, to niech idzie na etat, a nie za wszelką cenę będziemy dążyć do tego, żeby obniżać koszty w sposób niesprawiedliwy, niesprawiedliwy społecznie. Dlatego Związek Zawodowy Solidarność jednoznacznie na niedawnym zjeździe krajowym Solidarności w Kołobrzegu podjął stanowisko, w którym negatywnie wypowiada się na temat nowelizacji w dwóch aspektach. Nieskonsultowana z Radą Dialogu Społecznego, nie, nieskonsultowana z organizacjami związkowymi i organizacjami pracodawców i niesprawiedliwa społecznie. Jeżeli chcemy obniżać składkę, proszę bardzo, my też chcemy mieć obniżoną jako pracownicy na etacie, że możemy sobie przykładowo, nie wiem, cztery do pięciu procent odpisać od podatku dochodowego, dochodowego, tak jak to było przed Polskim Ładem. Ale niestety tak się nie dzieje. Czyli my mamy utrzymywać cały system zabezpieczenia zdrowotnego. Także panie prezydencie, bardzo dziękuję za te dzisiejsze konsultacje. Na pewno wiele nam wniosą, ale dzisiaj powinno to spotkanie być konsultacyjne, ale po tym, że rząd z nami skonsultował na Radzie Dialogu Społecznego podczas dyskusji, może by wyszły wspólne jakieś stanowiska, na których zadowoleni by byli i związkowcy, i pracodawcy, ale rząd nie daje nam tej szansy. I to jest najbardziej przykre, co mogło nas spotkać w dziesiątą rocznicę powstania, funkcjonowania Rady Dialogu Społecznego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, panie przewodniczący. Na tym kończymy część transmitowaną przez media. Bardzo dziękuję przedstawicielom mediów. Proszę o opuszczenie sali.